Układy równań zachowują się w dość charakterystyczny sposób. Zobacz, jak będzie się zachowywało pierwsze równanie, jeżeli podzielimy je obustronnie przez 3. Dzielę je przez 3 dlatego, że chciałbym wyrównać współczynniki liczby stojące na przykład przy niewiadomej x. Po takim przekształceniu zauważmy, że zarówno w pierwszym, jak i w drugim równaniu występuje to samo wyrażenie. I teraz, jeżeli w miejsce literki m wpisalibyśmy piątkę, to otrzymalibyśmy dwa identyczne równania. Układ równań z dwoma identycznymi równaniami nazywamy układem nieoznaczonym. Układ nieoznaczony, czyli taki, który ma nieskończoną liczbę rozwiązań. To jest warunek dla m równego 5. Natomiast układ sprzeczny otrzymalibyśmy, wstawiając cokolwiek w miejsce literki m, ale ta liczba nie może być równa 5. Na przykład, gdybyśmy wstawili w miejsce literki m, załóżmy liczbę 3, to otrzymalibyśmy w pierwszym równaniu coś takiego, w drugim równaniu coś takiego. To oznacza, że gdybyśmy skorzystali z metody podstawiania, to tą trójkę moglibyśmy wstawić tu i wtedy mielibyśmy, że 3 równa się 5, co jest sprzeczne. To jest sprzeczność, czyli taki układ równań nie miałby rozwiązań dla m różnego od piątki.